Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest 25. niedziela zwykła i ta 25. niedziela zwykła zakryła nam święto świętego Mateusza Ewangelisty, bo 21 października przypada zawsze święto świętego Mateusza Ewangelisty, no ale niedziela jest większym świętem niż święto świętego Mateusza, bo każda niedziela jest świętem zmartwychwstania Pana Jezusa. Warto się wsłuchać w początek modlitwy eucharystycznej, kiedy właśnie ksiądz mówi o tym, że zjednoczeni z całym Kościołem świętujemy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Właśnie takie wydarzenia w niedzielę świętujemy. To są najważniejsze wydarzenia. Właśnie to zmartwychwstanie Jezusa i zesłanie Ducha Świętego. To są najważniejsze wydarzenia. Wszystko inne jest podporządkowane właśnie temu, wszystko inne wynika właśnie z tego, że Jezus zmartwychwstał i nie tylko zmartwychwstał, ale zesłał na apostołów Ducha Świętego, na nas wszystkich zsyła Ducha Świętego nieustannie, na nas zsyła Ducha Świętego i właśnie to jest to, co mówi święty Paweł, że jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, to wszystko jest daremne. Daremna jest nasza wiara, jesteśmy bardziej godni pożałowania niż inni ludzie, bo wierzymy w mrzonki, w baśnie i marnujemy życie. Ale mówi, tymczasem Jezus zmartwychwstał i to jest właśnie najważniejsze, że Jezus zmartwychwstał. I właśnie to świętujemy dzisiaj, w 25. niedzielę w ciągu roku. Tak, i właśnie dlatego nasz wykładowca od liturgiki też upierał, że nie istnieje coś takiego jak niedziela zwykła. Właśnie uczulał nas, żeby mówić nie niedziela zwykła, tylko niedziela w ciągu roku. Mówi, każda niedziela jest niezwykła, niezwykła właśnie spotkaniem z Jezusem zmartwychwstałym, żywym, żyjącym, prawda, obecnym. Właśnie każda niedziela jest świętowaniem pamiątki Jego zmartwychwstania. To nie jest nic zwykłego. Zmartwychwstanie i zesłanie Ducha Świętego to nie są zwykłe rzeczy. Właśnie w dzisiejszą 25. niedzielę w ciągu roku, znaczy zdaje mi się, że na samym początku to jednak powiedziałem niedziela zwykła. <laughs> Właśnie, ale w dzisiejszą 25. niedzielę w ciągu roku, dzisiejsza niedziela przynosi nam fragment z 16 rozdziału Świętego Łukasza, wiersze od 1 do 13.
I właściwie to trzeba tak trochę to rozumieć, że to jest jakby troszeczkę dalszy ciąg myśli, którą Jezus zaczął w 15 rozdziale, a 15 rozdział przynosi nam taką przypowieść w trzech odsłonach. Przypowieść o zagubionej owcy, o zagubionej drachmie, o zagubionym synu, prawda? I w ogóle ta przypowieść o zagubionym synu to się okazuje przypowieścią o tym, że wszyscy się pogubiliśmy całkiem nieźle. Bo straciliśmy z oczu cel i przyjęliśmy w ogóle wadliwe cele. No i teraz właśnie 16 rozdział Łukasza, wiersze od 1 do 13, gdzieś trzeba mieć w pamięci właśnie ten 15 rozdział i te wielkie przypowieści, tą wielką przypowieść Jezusa w trzech aktach, prawda? Jezus powiedział do swoich uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządu, bo już nie będziesz mógł być rządcą. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan pozbawia mnie zarządu? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę usunięty z zarządu. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korcy pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie, napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światła. Ja także wam powiadam, zyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzie niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobro kto wam powierzy? Jeśli w zarządzie cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Właśnie to jest dzisiejsza przypowieść dosyć zaskakująca, tylko właśnie trzeba ją widzieć w kontekście tych dwóch pogubionych synów i tego, co ojciec próbuje z nimi zrobić, że oni są kompletnie pogubieni, oni mają w ogóle zupełnie inne rozumienie życia, rzeczywistości, inne w ogóle rozumienie nawet posługiwania się nad majątkiem ojca.
pracę na roli u ojca, prawda, niż ojciec, kompletnie właśnie myślą inaczej niż ojciec. I teraz zobaczcie te wszystkie wysiłki ojca, żeby jednego i drugiego doprowadzić właśnie do odkrycia, że to ojciec myśli dobrze, że to ojciec widzi dobrze, że to ojciec właśnie jednak ma rację, że to miłość ojcowska jednak wszystkim się dobrze posługuje i że tylko wtedy, kiedy ta miłość stanie się naszym sposobem myślenia, dopiero wtedy będziemy się wszystkim dobrze posługiwać. Że właśnie to zderzenie tych dwóch synów, jednego i drugiego, jednak tych ich właśnie idei, <clears throat> tego, co ich prowadzi, tego, co ich napędza właśnie z ojcem, zderzenie właśnie z tym, jaki jest ojciec, to pokazuje właśnie, powinno doprowadzić ich obu do wniosku, że to jednak ojciec ma rację, że to jednak sposób myślenia, funkcjonowania ojca jest ten właściwy. No i to się dzieje w naszym spotkaniu z Jezusem. Zobaczcie, że w Jezusie przychodzi cała miłość Boga. No i to właśnie Jezus ostatecznie triumfuje, ten Jezus, który do końca był sługą, sługą miłości Ojca, w tym sensie, że pozwalał, że ta miłość po pierwsze go napełniała, a po drugie, żeby stawała się Jego miłością i żeby się wyznawała w Nim i On się świadomie, chętnie przyłączał do tego wyznawania, prawda? Uzdolniony przez Ojca przyłączał się do miłości Ojca, właśnie napełniony miłością Ojca przyłączał się do miłości Ojca. I właśnie to jest służba, o której mówi Jezus ostatecznie w dzisiejszej Ewangelii, na samym końcu dzisiejszej Ewangelii, że nie możecie służyć Bogu i mamonie. Że służba Bogu nie polega na tym, jakoby Pan Bóg potrzebował wyrobników, tak jak sobie myślał starszy syn. Że służba Bogu w ogóle nie na tym polega, tylko Bóg pokornie prosi, żeby mógł się składać we mnie, żeby mógł napełniać moje serce, przenikać moje serce, wypełniać moje serce, duszę, umysł, wszystko we mnie swoją miłością w taki sposób, żebym ja się stał uczestnikiem Jego natury, a Jego naturą jest miłość, żeby mnie prowadziła Jego natura, żeby mnie prowadził sam Bóg, prawda? I żebym ja odkrywał radość w tym, że napełniony Bogiem, Jego miłością, jestem w stanie dotrzymywać kroku Bogu, prawda? I razem z Nim wyznawać tę samą miłość sobie i moim braciom i siostrom, prawda? I całemu światu. I że właśnie o taką służbę chodzi. Służbę, która mnie wynosi do poziomu Boga i czyni mnie zdolnym właśnie do życia w jedności z Bogiem, Bogiem, który jest jednością osób. Czyni mnie kolejną osobą w tej jedności osób, zdolną do życia właśnie w relacjach osób i zdolną właśnie do wyznawania, do życia miłością, która jest miłością Boga i do współwyznawania Tej właśnie miłości, która płynie do mnie od Boga i że właśnie to jest cel Boga. Natomiast my mamy różne cele. I to jest właśnie problem tego rządcy, nie? Problem rządcy. Ten rządca to jest takie greckie słowo oikonomos i to powinno nam się kojarzyć z ekonomem i z ekonomią, że to jest właśnie przypowieść o różnych modelach ekonomii, nie? O co chodzi w ekonomii, w zarządzaniu domem, w zarządzaniu majątkiem, o co chodzi w zarządzaniu tym wszystkim. No i właśnie z naszego ludzkiego punktu widzenia, z punktu widzenia świata, jak popatrzymy na tą przypowieść, to ona jest dość absurdalna. Bo z punktu widzenia tego świata w zarządzaniu majątkiem chodzi o zachowanie i pomnożenie samego w sobie majątku. I tu widzimy, że to ewoluuje w świecie właśnie w tym kierunku, że właśnie coraz bardziej, jakby to powiedzieć, wartością jedyną samą w sobie staje się pieniądz, że właśnie ten pieniądz nawet już nie służy do tego, żeby w coś zainwestować, żeby coś z nim zrobić, tylko on służy temu, żeby go pomnażać samego w sobie i żeby go po prostu mieć, prawda? No to prowadzi do marnych skutków, bo jakby to właśnie namiętność do posiadania samego w sobie pieniądza, traktowania go jako wartości samej w sobie, jako towaru samego w sobie, który służy tylko i wyłącznie pomnażaniu. Jeżeli ten pieniądz nie jest, że tak powiem, <laughs> wydawany, nie jest inwestowany, no to to prowadzi do załamania się tak zwanej światowej ekonomii, bo ten pieniądz musi się skądś brać. Jak nie będzie miał się skąd brać, no to to się wszystko załamie, prawda? Właśnie, natomiast i to jest ekonomia z punktu widzenia ludzkiego, z punktu widzenia tego świata, ekonomia właśnie służy właśnie temu, żeby zachować, podtrzymać i pomnożyć majątek sam w sobie. I to jest wartość. To jest wartość. No i dlatego dla nas są zaskakujące jest to, że Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, bo w naszych oczach ten rządca dopiero zaczął marnować ten majątek, że został oskarżony o marnowanie. Pan zainterweniował. Zainterweniował, to wyraźnie widać po to, żeby tego rządcę potrząsnąć, obudzić, nie po to, żeby się go pozbyć, tylko po to, żeby go zmobilizować do nawrócenia. Właśnie to przyszedł robić Jezus. Też trzeba widzieć dzisiejszą Ewangelię właśnie w kontekście tego, co przyszedł robić Jezus. Przyszedł czynić metanoję, właśnie nawrócenie, przemianę serca, głęboką przemianę w nas, tak, i doprowadzać nas do tego, żebyśmy się chwycili i wierzyli tak zwanej dobrej nowinie. Tak, Jezus mówi o wierze w Ewangelię. Trzeba pamiętać, że kiedy Jezus wypowiadał słowa nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, to Ewangelia w naszym rozumieniu tego słowa, właśnie Ewangelia Mateusza, Marka, Łukasza, Jana, to wszystko nie istniało. Nawet nikt nie miał pojęcia, że będzie istniało. Czyli właśnie trzeba brać to słowo Ewangelia w jego oryginalnym rozumieniu, czyli właśnie jako dobra nowina, dobra nowina o Bogu, który nigdy się nie wycofał ze swojej miłości, nigdy nie wycofał się ze swoich zamiarów i obietnic wobec nas, że cokolwiek się ze mną stało, cokolwiek się wydarzyło, jakkolwiek się poharatałem, pomyliłem i właśnie jakkolwiek upadłem, to w oczach Boga dalej jestem wart miłości i dalej w Jego oczach jestem materiałem na to, żeby wyrysować we mnie, wyrzeźbić, wypisać Jego obraz, podobieństwo, że dalej jestem materiałem na to, jak to odkrył święty Paweł, że choć stałem się popękanym naczyniem, poobijałem się, poraniłem siebie, innych i w ogóle, i różne rzeczy porobiłem, to w oczach Boga tym bardziej staje się wartego, że napełniać mnie Jego miłością, żeby Jego miłość stawała się moją naturą, to wtedy zacznę funkcjonować poprawnie. Że właśnie to jest dobra nowina o Bogu, który nie myśli o tym, żeby nas skasować, ale żeby jednak w nas zrealizować swój plan, plan uczynienia nas wspólnikami Jego boskiej natury, wspólnikami Jego miłości, żeby Jego miłość była coraz bardziej moja, coraz bardziej mną kierowała, prowadziła, i żebym coraz bardziej odkrywał siebie jako tego, który jest zdolny do czynienia dzieł Boga, czyli do czynienia tego, co dobre. <clears throat> Właśnie, i to jest cel Boga. Nie? Moje nawrócenie. Zawsze wszystko, co robi Bóg, to jest po to, żebym ja uwierzył w dobrą nowinę, uwierzył w Jego miłość, uwierzył, że jestem wart Jego miłości, dał się tą miłością napełniać, obdarowywać, prawda, dał się przemieniać wewnętrznie, dał się nawracać ze wszystkiego, w co wpadłem, z wszystkich kłamstw na miłość. Na miłość, którą jest Bóg, którą Bóg myśli, która jest Jego mądrością, która sprawia, że On się nigdy nie myli. Właśnie, która sprawia, że jest właśnie taki, jaki jest. No to oczywiście się włącza zagadnienie poznawania Boga. Ale wszystko, co robi Bóg, to ku mojemu nawróceniu. I teraz zobaczcie, że właśnie ten ekonom, trzeba się zastanowić, co jest marnowaniem pieniądza, przepraszam, marnowaniem majątku z punktu widzenia Boga. Z punktu widzenia Boga najlepszą inwestycją, jedyną, właściwie nawet nie tyle najlepszą, jedyną inwestycją, która jest godna rozważenia, która jest godna czynienia, to jest inwestowanie w to, żebym ja wzrastał w miłości. Wzrastał w tej sprawności, którą Bóg we mnie zaszył w stworzeniu. Że właśnie to jest szczyt mojego podobieństwa do Boga, to jest zdolność do budowania relacji takich, jakie są w Trójcy Świętej, takie, które czynią z dwojga jedno, czyli zdolność do budowania relacji takiej miłości, jaka jest Bogu. Ale ta zdolność nie płynie ze mnie, ona musi być poruszana we mnie przez Boga, napędzana Jego miłością, Jego naturą, bo to nie jest moja natura, to jest Jego natura. I teraz wszystko, co Bóg składa w moje ręce, wszystko, co mi powierza, wszystko, w co mnie wyposaża, wszyściuteńko, z punktu widzenia Boga służy temu, żebym ja po pierwsze odkrywał Jego miłość, a po drugie stawał się coraz sprawniejszy w czynieniu tej miłości, we współdziałaniu z tą miłością.
Coraz sprawniejszy właśnie w życiu, w jedności Trójcy Świętej, w jedności osób połączonych miłością, wyznających miłość, czyniących miłość. Że to jest ekonomia Boga, nie? Że to jest zysk w rozumieniu Boga, wzrastanie właśnie w miłości, wzrastanie w relacjach miłości, bycie coraz sprawniejszym właśnie w miłości, w miłości do siebie, do Boga, do drugiego człowieka, nie? Coraz sprawniejszy właśnie w poprawnych relacjach ze sobą, z Bogiem i z innymi. I to jest ekonomia Boga i to jest zysk w rozumieniu Boga i to jest rzeczywiście jedyny liczący się zysk, bo to będzie potrzebne każdemu z nas w wieczności, żebym ja się odnalazł we wspólnocie Trójcy Świętej, we wspólnocie osób, żebym ja się odnalazł jako osoba, żebym ja się odnalazł jako zdolny do życia we wspólnocie osób, do osób właśnie pielęgnujących relacje miłości, miłości, która czyni z nas wspólnotę, wspólnotę tak głęboką jak wspólnota Trójcy Świętej. Nie? Żebym ja się odnalazł właśnie po śmierci w tej wspólnocie Trójcy Świętej jako zdolny do życia w tej wspólnocie, zdolny do życia w relacjach z Trójcy Świętej. Mam całe życie, żeby się nauczyć tych relacji. I wszystko, co Bóg robi, co mi daje, w co mnie wyposaża, to właśnie temu służy, żebym ja uczył się życia w tych relacjach. Właśnie. No i zobaczcie, że interwencja Pana rzeczywiście pobudza tego człowieka, tego ekonoma, żeby on zobaczył, że nie jest najważniejszy majątek, najważniejsze są relacje ludzkie, że on odkrywa, że skupiony na majątku i właśnie marnowanie majątku z punktu <laughs> widzenia Boga to jest konsumowanie go dla siebie. To jest właśnie kiszenie go dla siebie, pomnażanie go, chowanie dla siebie, konsumowanie tylko dla siebie, to jest marnowanie z punktu widzenia Boga. Że właśnie to, co zaczyna robić ten ekonom, to jest prawdziwa ekonomia. To właśnie ten ekonom właśnie przestaje marnować ten majątek, kiedy zaczyna inwestować ten majątek w to, żeby zbudować relacje z ludźmi podobnymi sobie. Właśnie on zaczyna się bać, bo on dostrzega, że nie ma tych relacji i że na dzień dzisiejszy to nie może liczyć na to, żeby ludzie jakkolwiek go przyjęli, bo do tej pory skupiony był tylko i wyłącznie na kiszeniu i pomnażaniu majątku Pana, nawet kosztem innych ludzi. I że właśnie jeżeli chce, kiedy zostanie wyrzucony ze swojej funkcji, jeżeli chce liczyć na życzliwość ludzi, to potrzebuje zbudować z nimi jakiekolwiek relacje. Jakiekolwiek relacje. I zobaczcie, i zaczyna inwestować majątek, którym dysponuje, no w stworzenie jakichkolwiek relacji, takich jakie potrafi, tak jak umie. I właśnie za to go chwali Pan. Pan go chwali za to, że on, będąc na swoim, na takim, a nie innym poziomie, zrobił wszystko, co mógł, będąc na tym poziomie. I to jest bardzo ważna informacja. Tak, jeszcze żeby będąc precyzyjnym, to niektórzy tu próbują się doszukiwać, że no bo tak, jednemu darował 80%, drugiemu 50%, to niektórzy tu, <coughs> przepraszam, próbują się doszukiwać, że jak się poprzelicza to na pieniądze, <coughs> To w kwotach takich bezwzględnych, kwotach pieniężnych to jest tyle samo. Chociaż coś mi tutaj nie gra, bo 50 korców pszenicy kosztuje, znaczy jakby to powiedzieć, 20 korców pszenicy moim zdaniem kosztuje mniej niż 50 beczek oliwy. Oliwa zawsze była cenniejsza od pszenicy. No ale to mniejsza z tym. Niektórzy też próbują właśnie pokazywać, że w przeliczeniu na pieniądze to mogą być podobne kwoty, które on darował, że to w związku z tym można by rozumieć, że on darował tymże dłużnikom swego pana swoją prowizję. Można tak to rozumieć. To chyba nie jest aż takie najważniejsze. Najważniejsze jest właśnie ta idea, nie? Że on zaczyna inwestować majątek, którym zarządza, który został mu powierzony, w kierunku takim, żeby zacząć budować jakiekolwiek relacje. I że on robi wszystko, co może zrobić na tym poziomie, na którym się znajduje. I Pan jest z niego zadowolony, bo on zrobił wszystko, co mógł, będąc na tym, a nie innym poziomie. I wiecie, i to jest bardzo ważna informacja, bo widzicie, my ludzie to jesteśmy skupieni na tym, żeby od razu uzyskać wielki efekt. Tak chodzi mi po głowie ostatnio taki termin duży efekt. Zobaczcie, my jesteśmy wielbicielami dużego efektu. Że jeżeli efekt jest mały albo wręcz niedostrzegalny, tak jak kiełkujące ziarno, że to tak z dnia na dzień to efekt jest prawie że niedostrzegalny, to nas to mało interesuje, nie zadowala i w ogóle my chcemy od razu duży efekt, prawda? Natomiast wszystko wskazuje na to, wszystkie wypowiedzi Jezusa o Królestwie Niebieskim to pokazują, że dynamiką Królestwa Niebieskiego jest właśnie ziarno kiełkujące swoim tempem. I Jezus nawet w dzisiejszej Ewangelii właśnie podkreśla, nie? Te drobne rzeczy, drobne kroki, które jestem dziś w stanie wykonać. Żebym ja nie ignorował tych drobnych rzeczy, drobnych kroków, które dziś jestem w stanie wykonać. Bo zobaczcie, my mamy tendencję, żeby siedzieć i nic nie robić, bo ja nie jestem w stanie być na takim poziomie. A dzisiejsza Ewangelia mówi, zrób to, co jesteś w stanie zrobić dzisiaj. Na takim poziomie, na jakim jesteś w stanie dzisiaj. Jeżeli zrobiłeś to, co potrafisz zrobić dzisiaj, to zasłużyłeś na pochwałę, zrobiłeś wszystko dobrze, bo zrobiłeś wszystko, co potrafiłeś dzisiaj. Wiecie, tak a propos, to mi się też to kojarzy. Często mam do czynienia z ludźmi, którzy żyją w poczuciu winy, w wielkim udręczeniu, bo tam 30 lat temu coś tam zrobił i dzisiaj widzi, że to zrobił niedobrze, że to trzeba było zrobić inaczej, że to można było inaczej. I wiecie, ja wtedy takim ludziom zadaję takie proste pytanie, a 30 lat temu wiedziałeś, że można to zrobić inaczej, że można to zrobić lepiej? No nie. Czyli mówię, 30 lat temu zrobiłeś wszystko to, co byłeś w stanie zrobić. No tak, no to znaczy, że zrobiłeś dobrze. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia, że jeżeli zrobiłeś to, co jesteś w stanie zrobić, to zrobiłeś wszystko dobrze. Nawet jeżeli obiektywnie da się udowodnić, że da się lepiej, to jest głębokie pytanie, czy ty dziś potrafisz zrobić to lepiej? Czy potrafisz dziś zrobić więcej?
I o tym jest dzisiejsza Ewangelia, tak jakby może, <laughs> znaczy wątków to jest wiele, nie? Ale to orędzie tak jakoś dzisiaj do mnie szczególnie trafia. Jeżeli dziś zrobiłeś to, co jesteś w stanie zrobić, pomodliłeś się tak, jak jesteś w stanie, ale uczciwie tak, jak jesteś w stanie, tak jak potrafisz. Zrobiłeś to, co dziś do ciebie należało, tak jak potrafiłeś, to Bóg cię chwali. Bo to Bóg cię chwali, bo Bóg wyznaje metodę małych kroków. Zrób taki krok, jaki jesteś w stanie zrobić dzisiaj, ale zrób go. Nawet jeżeli ten krok to wydaje się wręcz niedostrzegalny, ale go zrób. Prawda? I to wszystko będzie cię prowadzić do coraz większej sprawności właśnie w tym, o co Bogu chodzi, w miłości, w budowaniu relacji i tak dalej. Zrób to, co dzisiaj jesteś w stanie zrobić. I właśnie Bóg chce dziś przekonać nas, że Jemu wystarcza dokładnie to, co jest na miarę moich dzisiejszych możliwości. I właśnie szczególnie to chciałbym podkreślić, bo to ja się spotykam często z tym problemem, wydaje mi się to ważny problem, że nam jest trudno się pogodzić, no bo tam 50 lat temu coś tam zrobiłem, a dzisiaj widzę, że to trzeba było jednak zrobić inaczej, nie? To właśnie pytanie, czy 50 lat temu byłem w ogóle w stanie wiedzieć, że to można inaczej, czy byłem w ogóle w stanie zrobić to inaczej. Czy byłem w ogóle w stanie zrobić to inaczej. Jeżeli 50 lat temu zrobiłem to, co było wtedy na moją miarę, to znaczy, że Bóg wtedy był ze mnie zadowolony. Natomiast poczucie winy, udręczanie się jest czymś fałszywym. I warto dziś się modlić o to, że do nas dotarło to, co Jezus próbuje powiedzieć w dzisiejszej Ewangelii. On próbuje powiedzieć, ceń sobie te drobne kroki. Nie? Nie siedź wpatrzony w to, że ty byś chciał od razu być na szczycie Mount Everestu, tylko ceń sobie każdy krok, który wykonałeś na tej drodze, bo każdy krok przybliża cię do celu. I to właśnie próbuje powiedzieć święty Paweł, który właśnie taką ideę przekazuje, że jeżeli my idziemy z Chrystusem przez życie, trzymamy się Go, to mówi, to nie ma znaczenia, jakim tempem idziemy, bo jeżeli idziemy z Chrystusem, to mamy pewność osiągnięcia celu, że to jest niemożliwe, żeby Jezus nas do celu nie doprowadził. I mówi, jeżeli idziemy z Chrystusem, to nawet jeżeli obiektywnie nie jesteśmy dziś u celu, to już możemy świętować bycie u celu, bo to nie jest możliwe, żeby Jezus nie doprowadził nas do celu. I też warto modlić się o takie zaufanie do Jezusa, że jeżeli Jezus prowadzi mnie takim, a nie innym tempem, przemienia we mnie coś takim, a nie innym tempem, w taki, a nie inny sposób, to znaczy, że to jest dla mnie najlepsze. Że właśnie takie tempo jest dla mnie najlepsze, że takie tempo przemian jest dla mnie najlepsze. Bo to tempo to jest wypadkową strasznie wielu rzeczy. Ja nie wszystkie widzę, bo nie jestem Bogiem.
Ale to tempo jest na przykład wypadkową tego, na ile jestem otwarty, na ile jestem gotowy puścić moje przywiązania, moje przyzwyczajenia i inne rzeczy. Właśnie, na ile jestem gotowy. Widzicie, to nawet w spowiednictwie, kiedy człowiek spowiada, czy ksiądz spowiada, to z punktu widzenia prawa kościelnego obowiązuje go tak zwana zasada proporcjonalności, że jako spowiednik z jednej strony, prawda, jasne, że są pewne obiektywne normy moralne i inne rzeczy, ale z drugiej strony mam obowiązek rozeznać, przyjrzeć się, na jakim poziomie jest mój penitent i właśnie dostosować wymagania, dostosować prowadzenie go do poziomu, na jakim on jest. Na przykład trudno rugać dziecko, które się spowiada pierwszy raz w życiu, bo idzie do pierwszej komunii, za to, że nie odmawia brewiarza. Natomiast jeżeli przyjdzie do mnie ksiądz, który ma tam powiedzmy 15 lat kapłaństwa i mówi, że po 15 latach kapłaństwa przestał odmawiać brewiarz, no to wtedy trzeba się nim zająć jak należy, rozumiecie? Właśnie, i to są właśnie te drobne rzeczy, te drobne kroki, o których mówi Jezus, które doprowadzają nas do rzeczy wielkich. Rzeczy wielkie właśnie wynikają z tych drobnych kroków, tak jak wielkie drzewo wyrasta z małego nasienia. I warto się modlić o to, żebyśmy potrafili docenić właśnie te drobne rzeczy, drobne kroki, które jesteśmy w stanie zrobić dziś, które jesteśmy w stanie zrobić dziś na naszą miarę i modlić się o to, żebyśmy potrafili uwierzyć Jezusowi, że Mu to wystarcza. Że gdyby Jezus chciał ode mnie dzisiaj więcej, to dałby mi więcej możliwości, dałby mi więcej świadomości, dałby mi więcej wszystkiego. Że właśnie tu warto modlić się o taką pokorę, która właśnie przyjmuje to, na jaki poziom Jezus prowadził mnie dziś i to, co mogę zrobić na tym poziomie, na którym jestem dziś. I uwierzyć, że to jest dokładnie ten krok, którego Jezus chce ode mnie dziś, prawda? Uwierzyć właśnie w to, modlić się o to, żebyśmy potrafili w to uwierzyć, zaufać Jezusowi, że jeżeli dziś zrobiłem to, co było na moją miarę, na miarę moich możliwości, właśnie w odpowiednim kierunku, właśnie w kierunku wzrastania w zdolności do miłości, do budowania relacji miłości, no to zrobiłem wszystko, co Jezus ode mnie chce. Jezus dziś ze mnie jest zadowolony i dziś jestem wart Jego pochwały. Modlić się, żebym potrafił w to uwierzyć, modlić się, żebym potrafił właśnie nie ignorować, ale cenić sobie te drobne kroki, które jestem w stanie zrobić dziś. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.